Cześć! Dziś jesteśmy we wsi Zatonie koło Zielonej Góry, gdzie znajdują się zabezpieczone ruiny pałacu siedemnastego wieku.
Wieś Zatonie leży przy drodze Zielona Góra – Kożuchów. Siedemnastowieczny pałac wybudowany został w północnej części wsi. Usytuowany jest na terenie rozległego parku. Przy pałacu mieści się wyremontowana oranżeria. Nieopodal widać folwarczne zabudowania oraz ruiny trzynastowiecznej świątyni pod wezwaniem Świętego Jana. Sam pałac został wybudowany w latach tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć do tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć jako pierwsza siedziba szlachecka przez ówczesnego właściciela wsi Baltazara von Unruha. Barokowy dwór był budowlą dwukondygnacyjną wzniesioną na planie prostokąta, nakrytą czterospadowym dachem z wystawkami. W elewacji frontowej na osi został umieszczony kamienny portal, zamknięty łukiem pełnym. Pałac przez niemal cały osiemnasty wiek przechodził z rąk do rąk, by w tysiąc osiemset dziewiątym roku trafić do księżnej de Dino, Doroty Talleyrand-Périgord. Księżna Dorota wróciła na stałe z Francji do Zatonia w tysiąc osiemset czterdziestym roku i mieszkała tutaj kolejne cztery lata, kiedy to objęła w posiadanie księstwo żagańskie. Z jej inicjatywy w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku dokonano przebudowy dworu w Zatoniu, przekształcając go w klasycystyczny pałac. Po śmierci księżnej Doroty pałac przechodzi w ręce jej syna Aleksandra Edmunda Markiza de Talleyrand-Périgord, który nieco go modernizuje. Następnie pod koniec dziewiętnastego wieku przechodzi do rodu von Lancken-Wakenitz i pozostaje w ich posiadaniu do końca drugiej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pałac wraz z oranżerią zostaje spalony przez wojsko radzieckie. Ocalały folwark zostaje włączony do P G R-ów. Ruiny pałacu oraz niszczejący i zarastający park zostają zapomniane na długo. W dwa tysiące jedenastym roku powstaje stowarzyszenie Nasze Zatonie, które za główny cel postawiło sobie aktywizację wsi oraz mieszkańców w kierunku kultury i sztuki. Pod opiekę wzięto także ruiny pałacu. W dwa tysiące osiemnastym roku zabezpieczono oraz podświetlono obiekt. Na początku dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczęto rewitalizację parku oraz pałacu według pierwotnych siedemnastowiecznych planów.
Pałac w Zatoniu to wspaniały przykład, jak można uchronić zabytek przed dewastacją i całkowitym zapomnieniem.